Przyjdą koledzy i koleżanki, dostaniesz dziś prezentów sto. Będą zabawy i niespodzianki. Hej chłopaki, hej dziewczynki, dziś są Rudej urodzinki. Dziś jest jej świąteczny dzień, najweselszy w roku dzień. Dziś wolno w domu w piłkę grać, statki będziemy topić w łazience, na głowie każdy może stać. Już jubilatka w nowej sukience. Hej chłopaki, hej dziewczynki, dziś są Rudej urodzinki. Dziś jest jej świąteczny dzień, najweselszy w roku dzień.
Jedno nas tylko martwi wciąż, jeden nam kłopot po głowie chodzi, że urodzinki co za pech, tylko raz w roku możesz obchodzić.
Hej chłopaki, hej dziewczynki, dziś są Rudej urodzinki. Dziś jest jej świąteczny dzień, najweselszy w roku dzień. Hej chłopaki, hej dziewczynki, dziś są Rudej urodzinki. Dziś jest jej świąteczny dzień, najweselszy w roku dzień.
Brawo!
Urodzinki?
<laughs> Widzicie? Spodobało jej się. Nawet bardzo.
Ojejku,
Jeszcze nie, nie widziałem, żeby tak się cieszyła.
Kochana Rudziu, Życzymy ci dużo szczęścia, pomyślności,
tak?
zdrowia,
Och,
spełnienia marzeń, Rudziu. A to dla ciebie.
Ojejku.
My też mamy prezent.
O!
Rudziu, a ode mnie... O, o, Y, y,
Co to? A co to? No co to, co to, co to?
Obraz!
Ojej.
Sam namalowałem.
A, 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 a co to jest?
No, kotki łakotki oczywiście, jak żywe. Co, no co?
Posłuchajcie, kochani, bardzo wam wszystkim dziękuję. To naprawdę miłe z waszej strony.
Rudziu, Rudziu, e, e, ja, ja to wszystko zorganizowałem.
Tak?
Byłem kierownikiem urodzin. Możesz się ze mną podzielić prezentami?
Bardzo chętnie. Możesz wziąć obraz, Budzik, bo ja po prostu...
bo, Bo ty?
Bo ja wcale nie mam dzisiaj urodzin.
Ja,
To? Jak to?
Urodziny mam w maju.
W maju? Ale przecież słyszałem, jak mówiłaś o urodzinach przez telefon.
Dziś urodziny ma moja koleżanka Burasia.
A, aha, to, to, to znaczy nastąpiła pewna p, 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 pomyłka. O kici mamo.
Tak. Nie no, nie martw się.
Przepraszam wszystkich.
Jesteście bardzo mili i kochani. Wiecie co? Weźmy to wszystko i chodźmy do Burasi. Ona na pewno się ucieszy, naprawdę.
<laughs> Dobrze, idziemy. A, a będą kotki łakotki?
Hej, ty łakomczuchu.
Idziemy, idziemy, panie Pikselu.
Jasne, no idzie.
Chodźmy.
Panie Pikselu, proszę wziąć tort.
Proszę, bierzemy wszystko, dobra? I do Burasi.
Dziewczynki, cukiereczki, proszę, idziemy, idziemy.
Burasia się ucieszy.
Uwaga, idziemy, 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 idziemy.
Tak, idziemy.
Sotki potem, proszę, proszę, idziemy.
Chodźcie, chodźcie!
<laughs> No i tak to właśnie u nas wczoraj było. Małe nieporozumienie, ale wszyscy bardzo dobrze się bawili. A Burasia jak się ucieszyła! <laughs> Ho, ho, ho. No i tort był bardzo smaczny. Jak to się mówi? Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No to w takim razie do zobaczenia w następnym programie. Cześć! Pa, pa, pa! Cza, cza, cza.